Siema. Siemanko, witam wszystkich tych, którzy już czekali na mnie, tak więc siema, lecimy, lecimy. Pogramy sobie z dobre półtorej godzinki na live'ie z kamerką. <laughs> Po małym przyjacielu, znaczy był taki mały dobry. Na mnie. Zdecydowanie muszę sobie ten mikrofon kupić. Nie? Zdecydowanie. Blue Yeti, tak celuję. Dobra. No to co, jesteśmy? Ogólnie zobaczmy sobie od kalendarza. Proszę bardzo, ostatnio same zwycięstwa. No. Capital One Cup Southampton. Puchar Anglii dopiero w 2015 roku tutaj się zaczyna. Dobra. Co tutaj się działo ostatnio? Graliśmy z Tottenhamem i przegraliśmy? Nie, wygraliśmy w lidze. Tak jest, 2-1, a jak tam w lidze? 6 spotkań, 12 punktów, czyli tutaj jeszcze przeciwnicy muszą rozegrać swoje spotkania. Między innymi Tottenham właśnie, jeszcze Southampton. 4 mecze tutaj, no dobra, kontynuujmy. Za 7 dni mecz z Queen's Park Rangers. Siemanko, parieram pam pam. <laughs> Dobry nick. Muszę ci przyznać. No to tak jak mówiłem, polajwujemy sobie tak z półtorej godzinki do 2:30, do 3:30 u was. A jak tam weekendzik mija? Co tam ciekawego? Ja tak jak pisałem wszystkie zakupy, no już wszystko mam przygotowane na święta. Lech, seria meczu, 6 meczów bez straconej bramki, to rekord T-Mobile Ekstraklasy, proszę bardzo.
Dobra, czyli trzecie miejsce, proszę bardzo. Trzecie miejsce West Ham, Swansea, Liverpool. Ale Tottenham jeszcze ma mecz do rozegrania. 6 punktów do Manchesteru City. Nie ma tragedii. Dobrze, lecimy.
ASOT 693 for social media.
Lepiej niż tam w Guangzhou, kurde. Ten odcinek w Pentagon Challenge oglądaliście?
You'll hear the State of Trance
Tam, kurde, 3 porażki z rzędu.
in less than 2 hours.
Ale lecimy z Ligą Mistrzów. Lukaku.
Top 20 countdown to the tune.
No jest to bestia.
But let's kick off straight away. Coming up, the world premiere of the State of Trance 700 theme song.
21 lat. Okej.
And one by Mark Sherry.
No mogą się tutaj rozegrać. James Wilson na przykład.
State of Trance 700.
60 minut. Lindegaard 60 minut.
In Australia.
Wayne Rooney może nie, ale Luke Shaw. No to jest pierwszy zespół.
New album called
Rafael w sumie bardzo słabe ogranie.
Fila teamed up with Paul Van Dyk.
Carrick. Albo dobra, wiecie co? Wszystkich poniżej 80.
Beautiful track by Ira Help Me Find.
Dobra. Pogoda do bani, brytyjska pogoda, bo od rana ciągle mgła. A tutaj mgły tak nie ma często, ale ten deszcz, kurde. Deszcz i wiatr. Ostatnio tak wiało, że nie mogłem <laughs> spać w nocy normalnie. Dobra, Rooney wraca po kontuzji. To nawet dobrze, że go nie wpuściłem tam do gry dla rezerw. Hull wygrywa z Burnley. Tak więc zaczynamy październik 2014. Co ty gadasz? Aha, ten jeszcze kontuzjowany jest na 4 dni, 2 tygodnie. Danilo na prawej obronie właśnie spadają mu atrybuty niestety. A co on w ogóle zagrał? Jeden mecz i kontuzjowany od razu. 15 milionów za niego daliśmy. No niech wraca do zdrowia. Anderson z brytyjskim paszportem. Ale on już tutaj ma występy w reprezentacji Brazylii, tak więc... Fulham, Lingard. Lingard on tutaj chyba wystąpił nawet w pierwszym zespole. Ale dobra, wypożyczymy go. De Bruyne. Ofensywna pomoc. Kurde. Ach. Dobra, treningi. Marcos Rojo, imponująca postawa, ależ jak! Wszystko prawie, technicznie wszystko, fizycznie wszystko oprócz sprawności, ależ się rozwija. No, to świetnie, rozegrał tylko 2 mecze w sumie. No ale dobra, trzeba na niego stawiać. Krycie, odbiór. Dobrze. Fletcher, Ashley Fletcher. O, słaby zawodnik. Oraz Matthew Willock.
No, 3 gwiazdki. Taki solidny rezerwowy mógłby być, nie? W przyszłości. Tak się rozwija. No dobra. Willock, Matthew Willock. Zapamiętamy sobie go. Azar Falcao na drugim miejscu oraz Gareth Barry. A jak tam on wygląda? Właśnie chciałbym zobaczyć. Dokładnie nie wiemy, ale mniej więcej w ten sposób. 33 lata, nie ma co tutaj się nim interesować. Chelsea, Kassi Zajebioza na miejscu drugim. Liga jeszcze miesiąc, znaczy bramka miesiąca, nic, dobra. Queen's Park Rangers, tam nie powinno być problemów. Tutaj nieuprawnieni zawodnicy. Luke Shaw, James Wilson. Luke Shaw. Dawaj, cały mecz niech rozegra, no i dobra, lecimy. Siema Mateuszkowy, siema Bielszczanin, Jarosze, siemanko również, witam, mam nadzieję, że posłuchasz moich rad, które postawiłem pod wczorajszym odcinkiem z Pentagonu. Nie czytałem <laughs> chyba jeszcze. O 14:30 derby Anglii. Polskiego czasu, czyli za pół godziny. Siemanko, siemanko Tusiek, siemanko Wyjek, witam was również. Pierwszy raz was chyba tutaj widzę. Ale siema. Dobra. Rozpoczęcie spłaty, spłacamy 342 miliony, miesięcznie 4 miliony. Dobra, jak tam finanse? Ale i tak prognoza to 63, dobra. Łęczna, rekord nieskuteczności, czyli 6 meczów bez zdobytej bramki, T-Mobile Ekstraklasa. A jak tam? Legia ciśnie, Górnik? Uuu, słabo. Niestety słabo. Wisła, Lech, Pogoń, Piast. Na ostatnim meczu. Przedłużenie wypożyczenia zatwierdzone. Dobra. Downing na lodzie. Gwiazda poza kadrą, Nathaniel Klein. 27 zawodników powołanych. Tutaj nic nie będę gadał na te tematy. Czyli po spotkaniu chyba z Queen's Park Rangers jest ta przerwa. Chyba ta. Będzie dzisiaj Pentagon? Dzisiaj chyba nie, bo dzisiaj mamy live'a teraz. I dzisiaj chciałbym się skupić głównie na nagrywaniu na PlayStation 4 tam tych serii. Nagrałem tam już 3 odcinki Dragon Age i pocisnę Far Cry i GTA jeszcze. Może znajdę czas jeszcze na ten Pentagon. Oglądasz United, Liverpool za 25 minut? No obejrzę tam od drugiej połowy, bo live'a będę miał do 14:30.
No, czyli do 15:30 u was. Co ty gadasz, ja ciągle bywam na twoich live'ach. A, no to super, no to spoko, Tusiek. Tylko że nie kojarzę. Ale dobra nutka. To jest najnowszy State of Trance Armina van Buurena 693. A z kiedy? Zobaczę jeszcze tutaj data. 11, no z 3 dni temu wypuścił. Kurwa. Dobra. Jaki syf tu mam na biurku, dobrze, że nie widzicie w ogóle. <laughs> Wilson, Leyton Orient składa propozycję wypożyczenia. To czy my go wypożyczamy, czy sobie będziemy go tutaj bujać? Wpuszczać, ale jako kto? Jako pierwszy zespół wysunięty napastnik. No pierwszy zespół, no to w sumie będzie występował cały czas. A tutaj dwa mecze jak na razie z ławki, no to dobra, przyjmiemy ofertę. Sam Johnstone, no dawaj, graj. Tam z małolatami. Dobra, no to rozpoczynamy pierwszy mecz na dzisiejszym live'ie. Queen's Park Rangers. Nie powinno być problemów, tak jak mówiłem, gramy jeszcze w domu. A Chelsea Manchester City 0-0. Ale dobrze. Możemy tutaj odrobić, dojść na 2 punkty już. Dobrze. Okej, w takim razie, no De Gea zostaje na bramce. Johnston, on rozegra tam mecz z małolatami. Na prawej stronie Blind, a jak tam Rafael? Rafael, no właśnie, bo grał z rezerwami, ale ograł się? 97, no dobrze, dobra. Fletcher to samo, ale Rojo wpuszczamy. Wpuszczamy za Phila Jonesa. Dobra. John Evans, no to sobie poczeka. Może John Stones wejdzie za Smallinga. Dobra, niech będzie. Niech wszyscy grają mniej więcej tyle samo. Nie chcę nikogo skrzywdzić. No Shaw, słaba kondycja, Carrick też, Anderson. Dawaj tu za Fletchera. Januzaj. Ha. Co z Januzajem zrobimy? Nie wiem jeszcze, zobaczymy. Może do pierwszego składu, ale kurde, za kogo? Mata, Di Maria, Nem.
Fellaini bardzo słaba ocena ogólnie, 6,98. Di Maria też nie najlepsza. To może za Di Marię? Januzaja? No dawaj. Di Maria wtedy z ławki. Za Ashley'ego Younga. Falcao zostaje, 6 spotkań, 6 bramek. Bestia jak na razie w Manchesterze United. To Van Persie na zmianę. No i tyle, bez zmian myślę. To za Fellainiego. A tutaj mamy obronę. Anderson raczej nie nadaje się na tą pozycję. No, krycie, odbiór 12. A Herrera? Też nie. Fletcher, gdzie on jest? Słaba... No dobra, takim składem musimy grać. Di Maria, dobra, zostanie sobie Nem, Mata, Januzaj. Dobra, jest git składzik. Ten Nem, kurde, bardzo dobry transfer. Pamiętam, że w tych poprzednich spotkaniach dawał radę. Z kim ja tutaj miałem? McClarem chyba. O, właśnie, dobra. Isla, no ale Rojo, kurde, tak się polepszył chłopak na treningach, że naprawdę jestem zadowolony. Może mogłem z nim prywatną rozmowę przeprowadzić, nie? Pochwalić go za to. 1-0 Stoke wygrywa z Sunderlandem. No i Sandro, zaczynamy od wysokości swojego pola karnego i do przodu. Rojo, dawaj tam, dobrze, Stones. Tutaj wychodzi już z ósemką. Nem. No w końcu Mata. Mata, ale pociągnął. Mata, dośrodkowanie Falcao! Prosto w bramkarza, ale jeszcze Mata. Kurde. Proszę bardzo, już pierwsza sytuacja, bardzo groźna w 13 minucie. Odbieramy piłkę, nie ma spalonego Falcao, ale wycofuje. No i koniec, już nic z tej akcji nie będzie. Szkoda tej akcji Falcao, kapitan, proszę bardzo. No, zobaczmy, Mata. Januzaj, jest pole karne, prosto w przeciwnika. Jeszcze Januzaj, proszę bardzo. Dlatego dostał miejsce.
Shogun's brand new album.
Pokazał, że zasługuje na miejsce w pierwszym składzie. Januzaj.
What he means with the
Jest dobrze.
Yeah, it's actually not, it has nothing to do with the Spanish word. It's
1-0, czyli, no tak jak mówiłem, na 2 punkty dochodzimy Chelsea, Manchester United.
I love watching anime movies.
Ale tutaj jeszcze Tottenham dwa spotkania. No miejmy nadzieję, że przynajmniej jeden
So when I was inspired by this,
w jednym zgubią punkty. A tutaj jaki strzał.
that's why I want to call it Japanese for Castle in the Sky.
Jeszcze raz Nem.
<laughs> So yeah, that's a derogatory term for in Spanish.
Dobra, przewiniemy tutaj to pierdolenie. Dobra.
I co, jak tam lepiej z muzyką? Na tych live'ach się ogląda? Dajcie znać ogólnie, dawajcie mi rady, jak coś się pierdoli, <laughs> albo jak coś jest dobre. A w ogóle wejdę na czat, zobaczę, co tam się ciekawego dzieje. Wypożycz lepiej Wilsona. Aha, dziś Lamajta na OT. Nie mam pojęcia, o co ci chodzi, stary. Herrera. Jedziemy z drugą połową. 1-0. Zmiana. Alejandro Faurlin wchodzi. Albo Mucz, kurde. Nie, Mucz chyba wszedł. Nem na spalonym. Dobra, 60. minuta, robimy zmiany. I teraz Nem, słaba ocena 6-4. To tutaj wchodzi Di Maria. Schodzący napastnik. Ale on lepszy chyba jest jako skrzydłowy, nie? Di Maria. Ale dobra, niech będzie schodzący napastnik. Kto tutaj? No Mata też nie najlepiej, to może tutaj bujniemy Januzaja, to jest jego nominalna pozycja, nie? I może Van Persie na lewe skrzydło? Co wy na to? A spróbujmy coś takiego zrobić. Chociaż no Mata... Dobra, na razie tylko ta jedna zmiana. 66. minuta, jest żółta kartka dla Isli, my mamy również żółtą kartkę i kontuzja w szeregach z Queen's Park Rangers. Kolejne zmiany, a tutaj Mata, Fellaini, no zobaczmy, Mata pozostawiony Januzaj, ależ by miał tutaj asystę, no doskonałe podanie. Szkoda, że tego nie wykorzystał. No, gdybym tutaj wpuścił Van Persiego, jak myślicie, byłoby 2-0? Mogło być, ale jeszcze Blind, nie! Dobrze. Rojo niby na spalonym, ale to nie w tej akcji w ogóle i jest 2-0 i Di Maria wpuszczony z ławki, a tutaj Mata, Stones, Januzaj! No ale McCarthy dobrze ustawiony. Dobra, 83. minuta i zrobimy zmiany. Anderson może za Herrerę albo Fellainiego i na wsparciu Anderson. No dobra, tyle. Głęboko zamyślony Anderson. Rojo, ale wierzę w niego teraz. Bo to tak, kurde, fajnie podkręca, nie? Jak się ma takich zawodników w zespole, którzy widać, że się starają na treningach. Di Maria, ależ piła! I Falcao, nie ma mowy o spalonym. 3-0. Dobrze, że Falcao strzelił i siódme trafienie w siódmym spotkaniu naszego napastnika. Ależ to jest bestia. Mata. Mata, Di Maria jeszcze, czy będzie 4-0? Ależ Di Maria to zrobił. No jednak pokazuje, że KaSsi jednak zasługuje.
Na miejsce w podstawowym składzie Di Maria. Dobra. 4-0 i fajnie rozbici Queen's Park Rangers na własnym stadionie. Jeszcze tutaj Austin coś próbują stworzyć. Taarabt, Farlin. No zobaczmy, ładne podania. Austin. Już tutaj wysokość pola karnego, ale słabe podanie. Falcao. Mata, ależ tam dobrze, ale i tak koniec meczu. Taki sam wynik tutaj widzę w Liverpoolu. 4-0. Solidne zwycięstwo, możemy być zadowoleni. Byłem pod wrażeniem. Juan Mata, co ty gadasz? Dwie asysty Maty. A dlaczego to tak jakoś na odwrót? O, dobra. Di Maria dwie bramki, ładnie, ładny mecz i trzecie miejsce solidnie utrzymane. Liverpool tutaj na czwarte wskakuje. No teraz 2 tygodnie chyba wolnego. Jestem bardzo zadowolony. Fenomenalny wynik. Nonem dzisiaj słabo, ale za to Di Maria. Seria trwa dalej. 5 spotkań, 5 zwycięstw z rzędu. Doskonale. Di Maria, ależ on się rozwija też. Ale pięknie. 7:33. Dobra. Dawaj muzykę. Nic nie słychać. W ogóle zaczynam... Nie, no powinno być słychać. Zaczynam grać na edytorze, gdzie są wszystkie ligi. 74 ligi na całym świecie. Ja gram na dodatku World League. No ten World League dodatek też jest dobry, nie? Że one tam w Anglii zmienia, że 20 lig jest chyba, nie? I wszystkie zespoły, te najgrubsze, no. I zacząć... No nie mówię w 20, no bo to już hardcore, nie? Ale tak w 10. To też grubo. Siema Heniu. <laughs> Siema Marian. 3-3 Southampton Arsenal. Arsenal na 12 miejscu. Kolejny Pearson na wypożyczenie też się rozwija. Co tutaj się dzieje w Manchesterze? No mają nowoczesne wszystko, ultra nowoczesne, tak więc. Raport z poszukiwań. No Lukaku właśnie i Salah.
Special in the State of Trance.
On mnie tutaj tak...
New album Dragon.
Może kiedyś zobaczymy Benteke. No ale to Lukaku już chyba niż Benteke.
Stay tuned in just a little bit.
No.
A brand new track by Lost Witness and also
Normalnie. Z Hiszpanii. Tutaj Carlos Vela, ja już wam mówiłem, że tym zawodnikiem się interesowałem już od z 5, może 6 FM-ów temu.
here is Shogun.
<laughs> Dobra, spotkanie ze sztabem.
Wellington. Trzymał się lewej strony, nie. Obserwuj Portugalię. Wilson gotów do wypożyczenia. No i dobrze, niech idzie. A to na miesiąc, co ty gadasz? No dobra, niech sobie tam pogra w takim razie. No, na miesiąc. Dobra, to myślę, że to jest czas na zaplanowanie sparingu. Myślę, że dwa sparingi sobie tutaj rozegramy. Czyli ten mecz rozegraliśmy kiedy? Czwartego. No to czwarty, piąty, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. I raz, dwa, trzy. Dobra, tutaj i tutaj. Bardzo niskie albo niższe zagraniczne. Niech przyjedzie. Kurwa, nie wiem. AA Gent. Oraz boom. Albo nawet tutaj. Dobra, może na wyjeździe jakiś lepszy zespół? Nie. Lepiej w domu rozgrywać te mecze towarzyskie z jakimś słabszym Penley, niech będzie. Dobra, przyjmuję, przyjmuję. Jeszcze trening, czy tutaj jest? Jest defensywa. A jak my tu stoimy? Ofensywa i zgranie zespołu. To tutaj zgranie i ofensywa. Tutaj mamy Southampton oraz Manchester City, ale za bardzo nie ma kiedy trenować, czyli gdzie